Witam w programie Pączkowe Sprawy, w kolejnym odcinku. Jest ze mną prowadzący Chomiczałkę.
I prowadzący Pączałkę.
Dzisiejszym naszym gościem będzie siostra PiwniQ'a. Proszę bardzo, YrdeN, czy może się nam przedstawić?
Dzień dobry, nazywam się YrdeN. Więcej nie
Dla...
No witamy Cię.
powiem.
Dla... Dobra, dlaczego...
Więc pierwsze pytanie, jakie mamy do Ciebie, to dlaczego ludzie myślą, że jesteś siostrą PiwniQ'a?
Nie wiem, mają, mają nierówno w głowie.
No, ro, rozwiń swoją wypowiedź.
Nie wiem, może po głosie.
A jak, jak, jak myślisz, jaki masz głos?
Fajny.
<laughs> A myślisz, że masz głos bardzo podobny do PiwniQ'a, który jest twoim bratem?
<laughs> Nie.
Dobra, dalej. Ej, czy to prawda, że jesteś chłopakiem mimo tego, że masz kobiecy głos?
Tak.
Na pewno.
Na sto procent.
Jesteś w stanie to jakoś udowodnić?
O...
Chyba nie.
<laughs>
No dobrze, nie będziemy dalej drążyć tego tematu. Nasze następne pytanie do Ciebie jest następujące. Jakie są Twoje stosunki z rodzeństwem?
Czyli z Luckiem i Piwnikiem.
Lucek śmierdzi, a PiwniQ nawet spoko.
A z Piwnikiem?
Dobrze, <laughs> rozumiemy, że takie przypadki dziwne w rodzinach się zdarzają.
A jakie są twoje stosunki z Piwnikiem? Twoim bratem?
Normalnie tylko mi masuje czasem stopy.
A jesteś molestowany w rodzinie? Seksualnie oczywiście.
Nie, tylko Lucek.
Czyli uważasz, że występuje w waszej rodzinie molestowanie seksualne?
<laughs> Tak.
Ja pierdolę. Dobra, yy, dawaj dalej Pączałkę.
E, do- następne pytanie tak dobrze się składało w sumie. Następne pytanie to, czy nie przeszkadza Ci to, że Lucek czasem masuje stopy Twojego brata? Czyli PiwniQ'a.
Nie przeszkadza mi, bo, bo on czasem się zmienia i czasem mi masuje.
Aha.
Aha, rozumiemy.
A
Bo, bo to jest
Taka wymiana.
nasi...
taki, to jest taka podziałka, tam jest grafik.
A dobra. A dobra, teraz ostatnie pytanie.
Okej, okej.
Czy nasikałeś kiedyś do szafy?
Nie.
Na pewno?
Chyba nie.
Ale tak w stu procentach jesteś tego pewny?
Nie.
A nigdy nie miałeś takich myśli jakichś, żeby nasikać do szafy?
A, czyli... czyli na przykład do szafy swojego brata.
Nie, nie. Ch- chyba nie.
No dobra, to
To
Nie masz
chyba koniec.
kontrowersyjne pytanie.
takich jakichś...
To chyba koniec Pączałki, nie?
No nie no, jeszcze chciałbyś kogoś pozdrowić?
Tak.
Kogo?
Lucka, który dzisiaj ma zmianę w masowaniu stóp.
No to słuchamy pozdrowień. Dobrze, pozdrawiamy Lucka serdecznie i dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pozdrawiam mamę i tatę.